Jak policzyć mam te chwile ciszy, jak rozpoznać ciebie, w tobie mam. Gdzie ukryte myśli masz o świcie, gdzie nocami błądzisz całkiem sam. Lecz ty labiryntem słów piszę znów, a ja między wierszami, między wierszami czytam cię w ciągłej gonitwie. Twoich myśli gubię się, poza zasięgiem jesteś gdzieś, gdzie noc się miesza z dniem, ale w domyśle przecież doskonale wiesz, przyjdę. Naucz mnie, jak kochać siebie w twoich oczach, pokaż, jak rozumieć mam twoje słowa, to, że mam próbować ciszą krzyk zagłuszyć, nie wiem jak, lecz ty labiryntem słów wciąż mówisz tu, a ja między wierszami, między wierszami czytam cię w ciągłej gonitwie. Twoich myśli gubię się, poza zasięgiem jesteś gdzieś, gdzie noc się miesza z dniem, ale w domyśle przecież doskonale wiesz, przyjdę. Stoimy teraz twarzą w twarz w ogniu naszych spraw i niezręczni, tak jakby każde z nas tańczyło pierwszy raz. Między wierszami, między wierszami czytam cię w ciągłej gonitwie. Twoich myśli gubię się, poza zasięgiem jesteś gdzieś, gdzie noc się miesza z dniem, ale w domyśle przecież doskonale wiesz, przyjdę.